Eluwa Kremowa, ja jestem Kremol, a dzisiaj pogramy sobie ze sławnym youtuberem, prezenterem w The Voice Kids, czyli JDabrowsky.
No siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, kochani, to będą moje początki w Brawl Stars, dlatego proszę się nie śmiać ze mnie, ale no jakby co, moim nauczycielem jest Kremol, więc mam solidnego nauczyciela i będzie dobrze, zobaczycie.
Będzie dobrze i dzisiaj po prostu na luzie pogramy sobie z Jasiem. Postanowiłem, że do niego napiszę. Jasiu, chciałbyś może pograć, także z góry ci dziękuję bardzo serdecznie za przyjęcie mojego zaproszenia, bo na pewno
No to ja dziękuję, stary, za zaproszenie, kurde, i pokazanie tej gry. Chwilę pograliśmy i już się czuję, jakbym był naprawdę prograczem i mi się troszkę spodobało. Co prawda mnie wkurza to, że jakaś księżniczka wyskoczyła nagle i na dwa hity mnie miała.
<laughs>
A ja nawet nie zdążyłem się zastanowić nad tym. Ale damy radę.
damy radę, pewnie, kto jak nie my, także ja wybieram postać. O, takiego ładnego ze skina sobie wziąłem i dawaj ready, Jasiu.
Dobra. Czekaj, bo ja mogę zupgrade'ować do następnego levela swoją postać.
No, tak, pewnie.
No co ty gadasz, no to pajak teraz dawać mi znowu tą księżniczkę. Ty, a ja mam chyba nawet...
<laughs>
A nie, nie, ma tylko jedną postać. Dobra, to ja sobie też wybiorę postać, niech będzie na początek ta.
Okej.
Nie mam więcej. <laughs>
<laughs> Dobra, to lecimy, Jasiu.
Duo Showdown. O, pokazuj, o, przez chwilę mi pokazywało, że mi chyba Wi-Fi nie działa, ale okej, już jestem.
O nie, najgorzej.
Już jestem, spokojnie, nie martw się, twój sojusznik jest tutaj. O, skrzyneczka, pięknie, bierz sobie niebieskiego płateczka.
O.
A to dam dwóm daję, tak?
Tak. I mamy teraz nad głową takie właśnie też.
A ja wiedziałem o tym, że dwóm daję, ale po prostu...
Ej, księżniczka!
O, nie, to uciekaj, uciekaj, uciekaj!
<laughs>
O, i on powinien zbanować, ty już masz tak mało HP? Serio?
No, bo ona, no tak jak ci mówiłem też wcześniej, im dalej trafi, to tym mocniejszy damage.
No to jak się do niej zbliżyć?
No właśnie na blisko ona ma bardzo mały damage.
O, pa, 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 pa. To dawaj, dojeżdżamy ją.
O, dawaj, wziąłeś tego.
Żartowałem, żartowałem.
Kubusia wziąłeś.
Kubusia, ale ona też jakiegoś. Dawaj, a może bokiem od tyłu ją.
Dobra.
Dawaj, kremuś do mnie. Pa, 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 ale ona się tu czai w krzaku.
Lecę, lecę.
Pa, jak jestem blisko.
Ciężko.
No. Nie, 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 trzeba ją tak od boku zajść. Cyk.
O, o, o! A.
Ale widziałeś? Widziałeś jaka akcja?
Tak.
O kurde, oni sobie tu odblokowali. Kremuś, dawaj do mnie, oni tu do mnie strzelają.
Lecę.
Jak mało HP mam.
O nie, na dwie strony.
A, ona, nie, zabiła mnie!
Zabili Jasia.
Najgorzej! Naprawdę, nie wiem, co z tą postacią, z tą księżniczką jest nie tak.
Księżniczki są zdradliwe.
Dokładnie tak.
<laughs>
Jeśli są to oglądają ci twórcy tej gry, to proszę zbanować księżniczkę. Bo one są jakieś dziwne. To ja mam też w sumie kobietę postać. Dobra, ja się za tobą będę Kremol kryć.
No w sumie tak. <laughs>
Powinniśmy się wszyscy ludzie, którzy są tutaj, skupić na tej jednej księżniczce.
Tak, na pewno. <laughs> Ogłaszam strajk przeciwko księżniczkom.
O, o, o.
Wszyscy na mapie.
Ale dobrze, że się mapa kurczy, bo jak się kurczy, to... O nie!
O nie, zabiła mnie.
Zabiła cię. A, prawie też zginęła, tylko...
Uciekaj. Do krzaków się chowaj, bo... O, zabiłeś!
Nie! Zabiłem księżniczkę!
<laughs>
Kochani, udało się, to znaczy zlikwidowałem księżniczkę.
Family friendly.
No, trzeba uważać na ten.
<laughs> Dobra.
A do krzaków też się nie będę aż tak... O, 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 dobra jesteś, idealnie.
Wow.
Dawaj, dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Ale walka.
Superancko?
Pięknie to poszło. O, ale prawie, prawie. O nie, ona znowu tu jest. Uważaj i patrzy na mnie.
To ta księżniczka. O nie.
Mapa się kurczy, mapa się kurczy, dojeżdżamy ją.
O, uciekła!
Dawaj.
Super!
O nie.
O nie, dobra, będzie drugie miejsce może. O nie, to jest trzecie miejsce.
Ale i tak, dobrze nam idzie, stary. Nasza trzecia wspólna gra i jest tak pięknie, no.
Pięknie wyszło. A wiesz, kogo ja teraz wezmę?
Tuberem. Kogo weźmiesz?
Zgaduj.
Księżniczkę.
No.
O kurde. Ja właśnie odblokowałem jakąś postać, chyba jakąś dziewczynę z misiem.
<laughs> O, tak, ona jest spoko też, możesz sobie się nią pobawić, no.
Tak?
I super moc jest taka, że swojego miśka wyrzuca.
Dobra, to w takim razie biorę. Ty, a może ją nawet mogę zupgrade'ować już? Ty, mogę, a nie, nie mogę. Cyk, ależ tos.
To lecimy.
Dawaj, lecimy w takim razie.
Dobra.
Pora pokazać ludziom, jak się tutaj gra. Jak teraz by... A ta z misiem ma lepszego jakiegoś atak albo więcej HP? Jak to jest?
No ma więcej HP, ma jakby mniejszy atak.
Mhm.
Atak ma też troszeczkę mniejszy damage, ale taka bardziej taktyczna jest moim zdaniem. Ten misiek jest fajny.
Okej, dobra. To zachęciłeś mnie tak trochę. Ale szybko strzela. Nie ma to tamto.
No.
Ty, jak ten tracer się chowa przed nami. O.
Bęk. Trafiony. No jeszcze trochę podejdź tu.
Czekaj, rozwalę tą skrzyneczkę. Skrzyneczkę daj. <gasps> O ty. Dawaj go. Tam w kącie jest. Pa, pięknie.
No i blisko.
Ale mało brakowało. Kremol.
O, zginął tam. Tu jeszcze inna księżniczka przyszła.
Ty masz chyba zasięg pół mapy, nie?
No prawie. <laughs>
Czekaj, teraz tego wariacika, który tutaj się chowa. Oż ty, on też jest dobry. Z rakietą.
No, to jest taki brat księżniczki.
O! Brat księżniczki. O kurde, takie rodzaje. O nie, chowaj się, stary, jesteśmy otoczeni. Otoczeni jesteśmy.
Wow, uciekam!
O, to by się udało uciec, mi niestety już nie.
Nie, zginę! O nie!
Ale tamtego typa dojechali. My się zrespimy jeszcze?
Nie, bo ty zginąłeś i ja. Musi minimum jeden z nas żyć.
Nie. A, to o to chodzi, dobra. Dobra, dawaj jeszcze jedną gierę. Jak już wiem, o co chodzi w tej grze, to teraz to wygramy.
Dobra, kogo ja tu mogę jeszcze wziąć, żebyśmy za bardzo nie przegrywali? O, tego Akinatora wezmę, jak to niektórzy mówią, Jean.
O, Akinator.
Ale jak to mówisz, żebyśmy za bardzo nie przegrywali? Co my przegrywamy? Nam słabo idzie?
Nie, dobrze nam idzie, trzecie miejsce mamy.
Powiedz. Ale tak oceń, tak od 1 do 10, jak uważasz, że gram?
Tak od 1 do 10 to ci powiem, że przed chwilą wziąłem moją jedną z lepszych postaci, czyli nam takich prosów dobierało. I zajęliśmy chyba i tak trzecie miejsce, więc poszło nam nawet dobrze.
Ty, to może ja będę prosem w tą grę, muszę grać częściej.
No, jest polska reprezentacja w Brawl Stars, więc wiesz, wszystko możliwe.
No, ale mnie... <gasps>
O nie.
O nie, teraz uważaj, stary. Oni się na mnie rzucili, oczywiście wiesz kto tam był? Księżniczka. O, właśnie ona. Uważaj, uważaj.
Księżniczka, no.
Za 6 sekund będę przy tobie. Jeszcze chwilkę wytrwaj. Pa, jak ona nadchodzi ze swoim bratem. Oni są naprawdę przekokszeni.
Nie, tu nie ma! Nie, uciekam.
Jestem stary, jestem. O ty. O.
Patrz, wal, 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 wal. Ma prawie.
Prawie zginął, prawie zginął. Stary, panika gaming, panika gaming, 400 HP tylko.
Ajajaj. Nie upykło nam coś.
400 HP, może się schowajmy tutaj.
O, zginął.
O, pięknie.
O nie, teraz ja zginąłem.
O nie, mam 14 sekund, muszę się schować gdzieś. Tutaj się schowam, będę tutaj sobie spokojnie nocować. Mam nadzieję, że nikt mnie nie będzie szukał.
Dobra.
7 sekund.
Namiot twój.
6, tak. O nie, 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 o nie. Chyba tam ci mnie zobaczyli. 1 sekunda. Kremuś, dawaj.
Lecimy.
Jesteś, dobra, to teraz mamy szansę. Pa, ci tutaj się schowali w krzakach. Myślę, że ich nie widać.
Kurczę.
Dawaj, ich dojeżdżamy.
O nie, u góry księżniczka jeszcze.
O kurde, to ta właśnie, co cię wtedy zniszczyła. Zniszczyła. Próbował. O.
Patrz, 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 patrz.
Dobrze, ale ja dostałem.
O nie. O nie.
Ja, jak mało brakowało. Jak mnie złapała skubana. Kurde. Ale tu już powoli taktycznie, przyznaj, graliśmy.
Tak, było bardzo dobrze.
Tak. Wiesz co, ja ci powiem, że ta jednak jest ciężka postać. Biorę sobie tą. Z tą mi było łatwiej.
Dobra, no spoko. Jak ci łatwiej.
Dzięki, że dałeś mi wybór, bo już się bałem, że powiesz, nie, bierz tamtą, bo tamta jest ładniejsza.
<laughs> Nie no, ważne, żeby tobie się dobrze grało.
No to w to będzie mi się pa, pa, pa. Dawać mi tu przeciwników, dawaj mi księżniczkę. Widziałeś, tam postacią już się powoli tak wymaksowałem, że tamta księżniczka nie wiedziała, co się dzieje. Myślała, że na noba trafiła, a tutaj nie ma noba.
No, ci powiem. Księżniczki to normalnie masakra.
Dawaj jeszcze tutaj rozwalmy tą skrzyneczkę. Pięknie. O, a ten co z tym mieczem? On pewnie na blisko jest kozak, nie?
Tak, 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 no. On ma tylko zasięg na blisko. O!
Ale ma mało HP, ale ma mało HP.
Dobrze nam poszło.
Obrywa. O, tam do krzaków się... O nie, bateria mi wyskoczyła, że mam mały procent.
O nie, najgorzej.
Uff, dobra, jestem stary.
Superancko.
I tam myślę, że... A w krzakach jeszcze tam jest typ. Tu jest też jakiś typ z golemem. To ta z misiem tam była.
Tak.
Dobra, Akinator jest na prawo. Lecimy na niego tak od boku trochę.
Właśnie nie wiem, bo ma ten soczek. Nie, cofnijmy może. Chociaż, czekaj.
Dawaj go.
O, superancko.
O, pięknie! Pięknie, kurde, kremuś, jak my to robimy.
O nie, kolejny.
Dobrze, niech tu przyjdzie. O nie, żartowałem, żartowałem, niedobrze, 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 jest bardzo źle, bardzo źle. Czemu ja tracę HP non stop? O, już nie.
O.
Przez chwilę mnie chyba zatruła czymś. Mogła, nie?
Tak, kruk cię może zatruć.
No, ty kruku jeden, ty wredniaku.
O, ale patrz, patrz, teraz trzeba ją dobić jeszcze.
O, dawaj, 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 dawaj. Dojeżdżamy go. Albo ją.
Ją. No i superancko.
I cyk. O kurde, tu, ten ninja przyszedł.
O nie!
Rozwalaj go, on ma mało HP już. Nie, czemu mi nie strzela w ninja? Kurde, kremuś. Ale zostałeś sam.
Patrz, rozwalę go.
Rozwalaj go, rozwalaj go.
Udało się!
Pięknie, wygraliśmy to naprawdę?
Pierwsze miejsce, <laughs> tak!
Ja cię nie wierzę. Jak Sysia wróci do domu, powiem jej, to będzie ze mnie dumna.
<laughs> Udało się.
Pięknie. Uff, stary. Ta gra była naprawdę emocjonująca.
Nie. Bardzo. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dawaj.
Może mogę coś zupgrade'ować teraz po tym winku. Zaraz zobaczymy.
No, a...
To mój pierwszy winek.
To musisz skrzynki otwierać.
Tak?
Tak.
Dobra, dobra. Mówisz, zaraz, mówisz, masz, zaraz to uczynię. Te skrzynki fajnie, że zbieraliśmy na początku, bo teraz chyba jest więcej w ogóle tych skrzynek.
No.
Ale mówiłem, że ta postać jest dobra, tą, którą mam, z tamtą dziewczynką za bardzo nie ogarniałem, o co chodzi.
No się... Bo Kremol się nie zna, on ci złe postacie poleca.
No, ty mi specjalnie dałeś, chciałeś mnie skompromitować przed widzami.
Tak.
Myślisz sobie, ale pokażę wszystkim, że JDabrowsky jest niefajny, bo jak byłem ostatnio na nagraniach studia Tymbark, to kanapkę ci zabrałem i... O, ale nas otoczyli.
<laughs>
O nie! Uciekaj, uciekaj.
Nie. No, oj, oj.
Ja, dorwali cię, pechowo to zrobiliśmy. Bo jeszcze na plecach mieliśmy tą księżniczkę.
Niestety.
A ty co ty za kurczaki grasz?
O, nie wiem.
Co ty za kurczaczek?
Dobra, dawaj te skrzynki otwieraj, może masz skrzynkę jakąś.
A właśnie, skrzynka. Jest nowa skrzynka, pana to. 14 tych dolców.
No.
Nita level większy, Shelly level większy. Okej, jakaś nowa rzecz. Zobaczę jeszcze, czy mogę zupgrade'ować. Nie mogę. Lecimy. Teraz pora pokazać, kto tu rządzi.
Dobra, teraz króliczka wezmę.
Króliczka.
No.
Stary, ile ty masz tych postaci?
26?
Ja mając dwie już myślałem sobie, ale mam wybór, mogę szaleć, a ty 26 postaci.
<laughs>
Masakra. Co za gość.
Masakra, nie? Dobra.
Idę tą skrzyneczkę otworzę, póki jeszcze tu nikogo nie ma. O nie, nadchodzą ludzie. Dawaj, szybko otwieramy i spadamy.
O, tu jest.
I się Gdzie, co, skrzynka czy ty?
I to, i to. <laughs>
O, ale mam mało HP. O nie, księżniczka na plecach!
Księżniczka jak zwykle.
Naprawdę wyczekała! To jest jakaś klątwa księżniczek. Dziwna jest ta postać, ale cię teraz otoczyli.
O nie.
Dobrze, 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 dobrze. Pięknie to robisz, Kremuś, uważaj, dobrze.
O nie, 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 nie.
Księżniczka cię trochę uratowała teraz. Jednak ma swoje plusy i minusy.
Tak, tak.
Dobra, jestem. Już ci tu pomagam, ja lekko może pójdę na plecy i tu sobie się schowam.
Wiesz co? Chodź na... No, no.
O. Ty idź walczyć, a ja poczekam na plecach.
Dobra. Też krzaki ja tutaj sprawdzam, nie wiem, czy zauważyłeś, żeby sprawdzić, czy nikogo w nich nie ma.
Są tu może jakieś skrzyneczki jeszcze? No, no, widzę, widzę. Na szczęście nie ma. Jak będzie, to pewnie dostanę jakiegoś dropsa od księżniczki od razu na twarz.
O kurczę, no ona ma 10 tych.
A ty co za działko? Ty masz działko jakieś takie fajne?
No to jest taka wyrzutnia, która strzela. Zaraz zobacz, jak będzie gdzieś jakiś przeciwnik w pobliżu, to strzeli.
Mhm.
O, strzela teraz.
O, jest tam na dole. Księżniczka. Pa, jak ucieka.
Księżniczka?
No, ucieka, ucieka. Uważajmy, bo jak ona zaraz na plecy zrobi.
O nie, jak ona jest mocna. 10 tych, bo 10 tych cubesów ma.
Czemu jest mocno? O shit. Najadła się kobita.
O, tu jest soczek, ja po niego idę.
O. Czekaj, bo tu strzela do mnie typ, strzela do mnie typ. Pajak muro przywaliłem, pajak przywaliłem.
Patrz!
Kremol, mamy to.
Damy radę!
Wycofanko taktyczne, wycofanko taktyczne.
O nie, dobra.
Ja cię jak coś asekuruję.
O kurczę.
Jak mnie na hita wzięła! Co z tą kobietą jest nie tak?
No, oj, oj, oj.
Zgłaszam to na policję, co się działo?
Dobra, Jasiu, ja ci bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek.
No, ja też tobie, Kremuś, dziękuję ślicznie i dziękuję wam, widzom, za obejrzenie tego wszystkiego.
No, także dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za przyjęcie tego zaproszenia. Było bardzo fajnie, może nie byliśmy jakimiś najlepszymi i tak dalej, ale ja się dobrze bawiłem, mam nadzieję, że ty też się dobrze bawiłeś. Jednego wina zrobiliśmy.
Tak, mega dobrze. Mówię ci, stary, przykokrzę troszkę. Poproszę mojego szwagra Oskara, żeby mnie poduczył troszkę grać w tego jakiego Minecrafta, Brawl Stara. I następna gra będzie nasza.
Dobra, to jak coś to pisz, jak będziesz chciał jeszcze pograć, Jasiu. I co? Dzięki wielkie wam za oglądanie, moi widzowie. Zapraszam was teraz na film, który wyświetla wam się teraz po tej stronie. Jest to film, gdzie sprawdzałem, czy Akinator zna postacie z Brawl Stars. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i eluwa kremuwa!
Eluwa, cześć!